Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Witają Was Piotr Mirecki.
I Krzysztof Zieliński.
Bardzo dziękuję Krzyśkowi, że nas zaprosił i poświęcił swój cenny czas, ponieważ jest albo w pracowni, albo na rybach. A jeżeli na rybach, to już poza granicami naszego kraju, ponieważ jest to jego pasją. Mieliśmy przyjemność być z Krzyśkiem na rybach. No, lubi jednak te większe ryby, te trudniej dostępne, te, do których trzeba albo dopłynąć, albo dojechać, albo dojść w dużych odległościach od naszego kraju jednak.
No przede wszystkim lubię może nie tyle większe ryby, co jest oczywiście prawdą, ale przede wszystkim takie miejsca, gdzie nie ma ludzi.
Dokładnie, czyli miejsca trudno dostępne. Krzyśku, jeżeli zaczniemy ogólnie mówić na temat blanków, jakie tworzysz, od czego to wszystko się zaczęło, ta Twoja przygoda z blankami. Dlaczego postanowiłeś tworzyć swoje blanki, skoro wiadomo, że na rynku jest bardzo dużo dostępnych blanków, które można jednak zakupić i dalej tworzyć wędki, ponieważ Ty pracownię swoją masz już kilkanaście lat, prawda?
Firm produkujących blanki jest dość dużo na świecie i ich oferta wydawałoby się, że jest też dość bogata, natomiast jak zagłębimy się w pewnego rodzaju specyfikę metod wędkarskich czy łowisk, okazuje się, że pewnych blanków brakuje. Ja podejmowałem swego czasu próby nawiązania współpracy z różnego rodzaju firmami w Nowej Zelandii i w Japonii na temat wyprodukowania konkretnych blanków pod moje indywidualne zamówienie. Pewne prototypy do mnie docierały, ale to zajmowało bardzo dużo czasu. Przygotowania nowych materiałów, to też było bardzo kosztowne. W pewnym momencie doszedłem do wniosku, że być może warto powalczyć o to, żeby zacząć robić coś samemu.
Jak wyglądała Twoja przygoda? Jak się zaczęła przygoda ogólnie z blankami, ponieważ jest to technologia, no chyba nie ma produkcji blanków w Europie, prawda?
Tak, takich blanków nie ma. Oczywiście nie można czerpać żadnych jakby wiadomości tutaj bezpośrednio gdzieś z firm z lokalnego rynku, czy nawet z europejskiego. Natomiast miałem to szczęście, że przebywałem w różnych fabrykach, tam gdzie są te blanki budowane. Miałem możliwość przebywania na produkcji, uczestniczenia na etapie produkcji, projektowania produkcji tych blanków. No i na początku myślałem, że ta oczywiście wiedza będzie w dużej mierze wystarczająca do tego, żeby stworzyć własną produkcję. Zamówiłem w odpowiednim miejscu maszyny, które zostały wykonane na moje potrzeby, no i rozpocząłem przygodę tutaj już na miejscu w Polsce. Oczywiście zakładałem, że ten czas potrzebny na wdrożenie danego produktu, przygotowanie, przetestowanie będzie długi, ale jak to zwykle bywa, ten czas był wyraźnie dłuższy, więcej czasu było potrzeba na przygotowanie tych blanków w takiej postaci, żeby można było je wprowadzić do ogólnej oferty. To są tysiące godzin przepracowanych, przesiedzianych przy komputerze nad projektami, czy potem jak już jakieś prototypy powstawały przy maszynach, które pozwalają testować te blanki i porównywać. No, rozwinęło się to w ten sposób, że po wprowadzeniu pierwszych serii blanków ja cały czas pracowałem nad jakimiś następnymi rozwiązaniami, tak żeby ta oferta cały czas była coraz szersza, coraz bardziej dopasowana do potrzeb tu wędkarzy, głównie w Europie, bo ja jestem głównie skupiony tutaj na rynku europejskim póki co.
Jeżeli chodzi o blanki, bo wiadomo, że te początki były Twoje ciężkie. Powiedz mi, czy testowali wędkarze te blanki, to znaczy, no wiadomo, że przeważnie jest tak, że sprzęt wędkarski testują testerzy, prawda?
Tak.
Czy miałeś takich ludzi, którzy sprawdzali te blanki i oceniali je, na jakiej płaszczyźnie są dobre, do jakich ryb i tak dalej?
Tak, oczywiście. To jest bardzo ważny etap, o ile nie najważniejszy, bo można wykonać pewnego rodzaju obliczenia. Mocowe parametry charakterystyki ugięcia można profilować w odpowiedni sposób, modelować je. Tworzymy potem blank, ale tak naprawdę on musi zostać uzbrojony, ktoś kompetentny musi taką wędkę zabrać nad wodę i po prostu nią przełowić. Po takim cyklu testów taka wędka czy taki blank wraca do mnie, ja nanoszę pewnego rodzaju korekty, albo to są korekty materiałowe, albo już korekty związane z projektami samych matryc. No i powstaje kolejna wersja. No i w zależności od tego, na jakim etapie jesteśmy po poszczególnych projektach, no to określamy, czy ten blank może się finalnie potem znaleźć już jakoś w produkcji. Te moje wyjazdy, które odbywały się tak, no odbywają się tak 3-4 razy w roku, są bardzo pomocne właśnie do czegoś takiego, bo na takie wyjazdy zawsze zabierałem kilka, kilkanaście wędek. Kiedy jest grupa kilku osób, wędkarzy, łowią w różnych łowiskach, a przede wszystkim w łowiskach bardzo rybnych. I to naprawdę bardzo pomaga jakby skrócić ten etap testowania.
Zacznijmy od tego, z czego robi się takie wędki, co jest takim pierwszym elementem może tworzenia wędki, co jest takim pierwszą rzecz, od której się zaczyna budowę blanku.
No musimy mieć surowiec. Musimy mieć dwie rzeczy. Musimy mieć surowiec i musimy mieć matrycę. Matryca to jest tego typu element. To jest matryca do budowy blanku, nazywa się mandrelem. Ona jest wykonana ze specjalnej twardej stali o bardzo dużej sztywności. Ona jest najczęściej galwanizowana po to, żeby uzyskać bardzo dużą, bardzo mały współczynnik tarcia. To jest bardzo istotne przy produkcji takich blanków. No i praca odbywa się w zasadzie na przygotowaniu takich matryc. One są bardzo ważne, one będą kształtowały to, jak będzie dany blank pracował. Drugim ważnym elementem potrzebnym do zbudowania takiego blanku jest mata grafitowa. To jest mata impregnowana żywicą epoksydową i tu mamy przykład takiej maty grafitowej. To są tak zwane maty jednokierunkowe, kiedy mamy układ włókien grafitowych w jedną stronę, w jednym kierunku. Mogą występować maty troszeczkę inne, tak jak mamy tutaj pokazano. To jest mata tak zwana ze scrimem, kiedy...
Co to znaczy ze screamem?
Tak, scrim to jest, tu będzie może troszeczkę to widać, to jest taka dodatkowa siatka wzmacniająca, ona jest ze szkła najczęściej wykonywana, bo ona służy do wzmacniania konstrukcji ścianki blanku. Mamy różne możliwości, jeżeli chodzi o kreowanie wytrzymałości blanku i jego charakterystyki pracy. I bardzo ważne jest to, żebyśmy sobie na początku odpowiedzieli, czy będziemy używać właśnie materiału takiego jednokierunkowego, czy też włókna jednokierunkowego, ale dodatkowego zabezpieczonego siatką. To z punktu widzenia produkcyjnego ma bardzo duże znaczenie, chociażby dla przygotowania samych matryc. Już musimy mieć to skorelowane. Wybór materiału plus wybór matrycy. No i mając tego typu materiał, tu mamy przykład też jeszcze troszeczkę inny, tu mamy przykład prepregu, może w ogóle powiem to prepreg, bo to może nie wszyscy będą wiedzieli.
Co to w ogóle jest? O.
Tak, prepreg to jest preimpregnowane włókno grafitowe, ono jest preimpregnowane żywicą epoksydową termoutwardzalną, jednoskładnikową najczęściej, czyli to jest układ Włókien grafitowych. Oczywiście zamawiając tego typu materiał, musimy określić, jakiego rodzaju włókno jest nam potrzebne, ale zamawiamy to włókno i ono jest powleczone na specjalnej maszynie żywicą epoksydową. Niejako jest zatopione to włókno. Oczywiście przygotowując tego typu materiał, musimy określić jego parametry. Gramaturę, grubość, rodzaj włókna, gęstość upakowania włókna, średnicę włókna, gęstość całego prepregu, jak i zawartość żywicy. Jest szereg parametrów, które decydują o tym, jak dany prepreg ma powstać.
Krzysiek, są różne rodzaje materiałów, z których Ty wykonujesz blanki. Powiedz mi takim najlżejszym materiałem, najlżejszym, ale zarazem, który jest bardzo mocny.
Znaczy generalnie to jest grafit. Zawsze będzie najlżejszy, bo on będzie miał najmniejszy ciężar właściwy. Oczywiście bardzo dużo będzie zależało od rodzaju włókna, od producenta tego włókna i od tego, jaką ma tak zwaną gęstość upakowania, bo obrazowo rzecz ujmując, możemy uzyskać taką samą warstwę grafitu na prepregu z włókien o większych średnicach zatopionych w żywicy i będzie wtedy mniej tych warstw w grubości, a w innym przypadku możemy użyć włókien o mniejszych średnicach, będzie tych warstw więcej i też będą zatopione w tej samej grubości prepregu. Stosując jakby te same włókna grafitowe, uzyskamy zupełnie inne efekty potem, jeżeli chodzi o wykonanie blanku. Tu już skrajnym w tej chwili takim przypadkiem tych średnic włókien grafitowych są słynne w tej chwili już nanomaty. Przy czym prawdziwa nanomata wygląda w ten sposób, że ona jest wykonana z nanożywicy, czyli cząsteczki mają fizyczną wielkość cząsteczki samej żywicy jest zdecydowanie mniejsza niż przy żywicy tradycyjnej. Przyjmuje się około 8-10-krotną większą różnicę. Jeżeli różnica między średnicą tej cząsteczki występuje, wtedy możemy określić, że to już jest nanocząsteczka i to samo jest z włóknem grafitowym, bo wiele mat, czy wiele firm, które produkuje blanki, mówią, że robią to w nanotechnologii, owszem, ale to jest tylko nanożywica. I ona wtedy jakby pełniej wypełnia przestrzenie między włóknami grafitowymi, stabilizując je, czyli mamy zwiększoną odporność. Natomiast w tej chwili najnowocześniejsze prepregi grafitowe, i nie tylko grafitowe, bo tu mamy przykład akurat, chyba nie wiem, to jest pierwsza mata nanoszkło. Bardzo ciekawa rzecz, bo jak wiemy, blanki szklane najczęściej są przezroczyste, prawda, albo są transparentne. I to jest właśnie przykład klasycznego prepregu szklanego. On jest przezroczysty, a to jest najnowszy rodzaj maty szklanej, właśnie wykonanej w nanotechnologii, ona już jest ciemna. Ten blank szklany, który tutaj z tego utrzymamy, będzie troszeczkę inaczej wyglądał niż ten, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, bo jest po prostu ciemny. Czyli
Czyli włókno węglowe, można powiedzieć, że włókno węglowe, jak wszyscy kiedyś, że tak powiem, mówili, że włókno węglowe jest bardzo lekkie, takie na ile wytrzymałe i tak dalej.
Wytrzymały, ma dużą sprężystość, tak.
To teraz, że tak powiem, wyższym już materiałem, lepszym materiałem można powiedzieć, jest materiał.
Nie, bo to dalej jest to samo. Oczywiście technologie też idą do przodu i producenci już samych włókien też wykonują coraz nowsze włókna. Znaczy, tam się głównie steruje, z punktu widzenia wędek steruje się dwoma parametrami. Moduł sprężystości i moduł wytrzymałości. Balansując tymi dwoma parametrami możemy osiągać różnego rodzaju zachowania w blankach. I teraz w zasadzie większość dostępnych włókien była już kilka czy kilkanaście, czy nawet kilkadziesiąt lat temu. No może kilkadziesiąt przesadziłem, ale kilkanaście lat temu. Natomiast zmienia się w tej chwili sposób ich wykonania, czyli one są precyzyjnie ciągnione, uzyskujemy większą powtarzalność średnicy, co jest bardzo istotne przy tego typu matach. I druga bardzo ważna rzecz, skalujemy je do właśnie skali nano. To spowoduje, że powiedzmy jak mieliśmy przedtem jedną warstwę grafitu, w tym momencie w tej samej warstwie mieści się 10 innych warstw. I to powoduje, że niejako używamy tego samego materiału, tego samego grafitu, tej samej żywicy, ale mamy kompletnie inne parametry, głównie wytrzymałościowe takiego surowca.
Czyli z tego, co mi mówisz, można zrobić różne blanki o różnej pracy, o różnej masie, to znaczy lżejsze, cięższe, o różnej pracy.
Tak. Przy czym różnica ciężarów właściwych nie jest aż tak duża. Oczywiście między szkłem a grafitem ona będzie duża, natomiast różnica ciężarów właściwych samych włókien grafitowych jest dość zbliżona. Więc tam nie ma takiej możliwości, że wykonamy blank o zadanej charakterystyce, czyli on będzie miał daną długość, dane średnice i dane grubości ścianek i on będzie o 20 czy o 30% lżejszy, bo takiej możliwości nie ma. To jest cały czas grafit i te różnice w masie jego są stosunkowo nieduże, więc można powiedzmy wykonać taki blank o kilka procent lżejszy.
O kilka procent, czyli no nie ma takiej dużej różnicy, ale jeżeli chodzi o przewodzenie tego brania, na przykład jeżeli chodzi o kije spinningowe, bo o taki teraz właśnie mówimy, no to jest duża różnica, prawda?
Tak, to bardzo dużo zależy zależy od wielu rzeczy, ale jeżeli...
Od tej gęstości, prawda, też?
Tak, zależy to przede wszystkim od materiału, rodzaju materiału, jaki używamy. Pomijam tu w tym momencie kwestię samego mandrala, samej matrycy, bo to też jest bardzo istotne, sposobu skonstruowania blanku, bo to, że mamy dany materiał, to jest jeden z elementów, ale to, jak będziemy go wykrawali, w jaki sposób będziemy go nawijali na dany mandrel, jaką on będzie miał właśnie zawartość żywicy, bo tak jak mówię, jeżeli porównamy dwa prepregi, które będą zbudowane z tego samego grafitu, ale będą miały różne zawartości żywicy, czyli jeden będzie niskożywiczny typu 22-23%, drugi będzie wysokożywiczny 45%, to mamy dwa zupełnie różne blanki, totalnie różne. Ten drugi z większą ilością żywicy będzie bardziej głuchy, nie będzie miał takiej sztywności, za to będzie miał troszeczkę większą odporność mechaniczną na jakieś urazy.
Czyli typowy kompozyt Włókno szklane, że tak powiem, i włókno węglowe będzie bardzo mocnym blankiem, to znaczy będzie miał duże parametry wytrzymałości, tak?
Tak, generalnie tak to można powiedzieć, że wprowadzając...
Czyli typowe blanki sumowe na przykład.
Tak. Wprowadzając dodatkowo do grafitu materiał szklany, uzyskujemy większą odporność na wszelkiego rodzaju obciążenia, czyli mamy obciążność na zginanie, tam bardzo mocno wzrasta, no i na urazy mechaniczne typowo jakieś udarowe. Przy czym to oczywiście jest to też bardzo istotne, no tutaj trzeba w odpowiedni sposób projektować takie kompozytowe blanki, tak żeby dobierać odpowiednią proporcję pomiędzy poszczególnymi materiałami, no żeby zachować no, te założenia, które chcemy przy danym blanku osiągnąć.
Jeżeli chodzi ogólnie o stworzenie blanku, jak to wygląda? No, mówiliśmy teraz o dwóch elementach, które są najbardziej potrzebne, czyli o mandreli, tak? I o surowcu.
I surowcu, materiale, tak.
Dokładnie. Co dalej i jakie etapy, jeżeli chodzi o tworzenie blanku, następują?
Więc pierwszym etapem to jest wycięcie danego wykroju. Oczywiście ten wykrój już jest przewidziany na etapie projektowym i on jest ściśle obliczony. Czyli mamy podaną jego długość, jego wymiary, jego zbieżności w odpowiednich miejscach.
Czyli rozumiem, że na przykład na tym odcinku, który teraz trzymasz w ręku, w dłoniach, nawijając na ten blank, to będzie już całość, czy
Nie, znaczy to jest tak, no najprostsze blanki robi się w ten sposób, że robi się jeden wykrój, nawija się na mandrelu i go się wypala. I takich blanków jest bardzo dużo, to są z reguły no, blanki no, budżetowe czy najtańsze.
seryjne takie?
Ta produkcja, która musi podlegać bardzo ostrym reżimom cenowym, bo wiadomo, że taki kij potem musi być no, przystępny dla wędkarza w sklepie, no, musi polegać na tym, że jest zrobiony z materiału no, tani materiał. Już nie będę wchodził w szczegóły, co to oznacza, dlaczego jest tani. W każdym razie z taniego materiału, no i musi przede wszystkim nakład pracy potrzebny na jego wykonanie musi być jak najmniejszy. A to się sprowadza właśnie do tego, że mamy jeden wykrój, który jest szybko nawinięty na mandrelu i idzie dalej do produkcji.
Na taki blank, który Ty tworzysz, ile potrzebujemy takich
Tworząc bardziej różni, to w zależności od tego, jakie blanki buduję, z której serii, co chcę osiągnąć. Mam dwie serie blanków, które są też robione z jednego wykroju, ale nie jest to zwykły standardowy wykrój, który po prostu ucięty jest zbieżnie na jednym kącie, tylko to są specjalne wykroje w odpowiednich miejscach. To wymaga no, znacznie większego czasu na to, żeby taki wykrój zrobić, ale mam też serię blanków, gdzie do jednego elementu wchodzi 6 różnych mat grafitowych. Mówię,
6, czyli 6 takich elementów.
6 takich elementów musi być każdy oddzielnie nawinięty na maszynie. To jest oczywiście bardzo czasochłonne, bo tego typu nawinięcie musi być bardzo precyzyjne, czyli planujemy sobie pewnego rodzaju cechy, które chcemy osiągnąć w ten sposób i musimy potem tak nawijać ten materiał, żeby wklejać go w odpowiednie miejsca na mandrelu. Wykonanie wtedy takiego blanku, takiego elementu jest często kilkakrotnie dłuższe niż wykonanie takiego prostego z jednego wykroju.
Jeżeli chodzi o budowę blanku, powiedz mi tak, jakie są etapy po kolei? Jakbyś mógł tak...
Tak, postaram się to skrótowo, tak szybciutko powiedzieć. Więc pierwsza rzecz, o której zaczęliśmy już rozmowa, to jest właśnie nawinięcie tego wykroju na mandrelu. Następnym etapem jest przygotowanie tego mandrelu z nawiniętą grafitem do wypału w piecu. Polega to na nawinięciu taśmy polipropylenowej z określonym naciskiem na dany mandrel. To nacisk jest oczywiście też za każdym razem inny, w zależności od tego, co chcemy osiągnąć, jakie materiały używamy. W każdym razie nawijamy taśmę polipropylenową. Chodzi tutaj o to, że żywica epoksydowa, która jest zawarta w prepregu, ona ma taki parametr określony jako czas płynięcia. To oznacza, że w pewnych temperaturach i w pewnym momencie ona osiąga na tyle dużą lepkość, że zaczyna spłynąć. Gdybyśmy taki mandrel z nawiniętą grafitem wsadzili bezpośrednio do pieca, to po prostu w czasie wypalania, zanim on się utwardzi, spłynie nam z mandrela. W związku z tym stosuje się taki zabieg polegający na spiralnym nawinięciu taśmy polipropylenowej, która ma trzymać w pozycji ten blank. Jak mamy już tak przygotowany mandrel, zabezpieczony w odpowiedni sposób, on wprowadzany jest do pieca, jest wypalany. Proces wypalania wbrew pozorom nie jest taki prosty, że załącza się przycisk, piec sobie startuje, grzeje i utwardza. To jest wieloetapowy proces, w zależności od tego, jakie używamy materiały, bo każdy taki materiał ma kartę charakterystyki i przez producenta są określone pewne parametry dotyczące właśnie lepkości żywicy zawartej w tym materiale.
No a jeżeli mieszasz te materiały i jeden materiał ma na przykład coś zupełnie innego.
Muszę wypalać wszystko w obrębie jednego systemu żywicznego. Więc to znaczy tak, że jeżeli mam w danej serii produkcyjnej blanki, które są oparte o różne materiały, ale w obrębie tego samego systemu żywicznego, ja je mogę wypalić na podstawie jednego programu.
Rozumiem, czyli po kolei. Nie może być tak, że nawiniesz.
Jeżeli mam elementy do tego samego nawet blanku, ale są zrobione na materiałach z innym systemem żywicznym, one muszą być oddzielnie wypalane. Przeprogramowuje się wtedy piec na zupełnie inne parametry czasów, temperatury i ciśnienia, po to, żeby osiągnąć odpowiednie te parametry już charakterystyczne dla danej żywicy.
Czyli to nie jest takie proste.
No nie jest taki prosty. <laughs>
No jest, bym powiedział, dosyć trudne.
Parę lat mi zajęło to, żebym dotarł do takiego punktu, że będę te blanki mógł z pełną odpowiedzialnością prezentować odbiorcom, że będę wiedział, że one spełniają pewne cechy założeniowe, oczywiście projektowe, ale też cechują się dużą odpornością na jakieś urazy.
Czyli kolejny etap, kolejna możliwość. Każdy wędkarz może wybrać, co chce, jaki blank chce, bo są różne firmy, które produkują blanki. Tutaj Krzysiek akurat nam pokaże, jak pokażemy, jak nawinąć na mandrelę właśnie te tworzywo, które Krzysiek trzyma. Zapraszam na kolejny odcinek programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat w przyszły czwartek o 16:10. A teraz zapraszam na krótki materiał tutaj z pracowni Krzyśka. I w następnym odcinku dalszy ciąg tego programu, ponieważ wiedza, którą ma Krzysiek, jest bardzo duża, obfita. Nasz program niestety jest bardzo krótki.
Dlatego postaramy się w następnym odcinku resztę rzeczy, które byśmy chcieli bardzo pokazać w odcinku, zademonstrować i mam nadzieję, że dużo więcej się dowiecie o blankach i każdy wędkarz, który weźmie wędkę do ręki, będzie miał świadomość tego, że ile tam musi być włożonej pracy, doświadczenia, no i oczywiście technologii, która cały czas idzie do przodu. No i bardzo dobrze.